W trzeciej niedzieli Wielkiego Postu Jezus pierwszy i jedyny raz robi coś, co jest zapisane właśnie w dzisiejszej Ewangelii. Sporządza bicz i wyrzuca tych, którzy w świątyni robili to, co do nich należało. Czyli przyjmowali ofiary, gromadzili te wszystkie ofiary, no i za nie dziękowali Panu Bogu. Dlaczego Jezus to robi? Pozwolę sobie użyć przykładu, który jest chyba dzisiejszy taki. Przyszła kobieta, która się wypisała z kościoła, uczyniła akt apostazji. Powiedziała, że nie chce tutaj mieć żadnych sakramentów, że nie chce przekraczać progu tej świątyni. Kazała wykreślić się z ksiąg metrykalnych. Powiedziała, że nie chce być pochowana na cmentarzu parafialnym. Nie chce, ma do tego prawo. I wyszła. I kilka tygodni później ta sama kobieta przyszła, tak się trafiło, do tej samej parafii, do tego samego księdza i poprosiła o to, czy może być matką chrzestną, żeby wydał karteczkę, że jest wierząca i praktykująca. I jemu się coś skojarzyło, że widział gdzieś tą kobietę. Otworzył księgi metrykalne i w tej księdze metrykalnej jest, że jest wypisana, że nie chce sakramentów, że nie chce być w kościele. Wiadomo, że matka chrzestna ma do wiary doprowadzić. Ma za zadanie się przygotować, wyspowiadać, przyjąć komunię świętą w intencji tego dziecka. Na mszy świętej są pytania też do rodziców chrzestnych, czy wyrzekasz się grzechu, czy wierzysz w Jezusa Chrystusa. I on mówi do tej pani, że no ale pani 3 tygodnie temu wypisała się z tego kościoła. Nie chce pani być osobą wierzącą. Ona mówi, to ja złożę ofiarę. Proszę księdza, to 100 złotych złożę. I ksiądz mówi, ale tu nie chodzi o ofiarę. Tu chodzi o to, że teraz trzeba by było wrócić do tego, czego pani się przed chwilą, czy tam 3 tygodnie temu wyrzekła, wypisała się. Pani przed chwilą nie chciała wierzyć w Chrystusa, nie chciała uczestniczyć w sakramentach, nie chciała czynnie być świadomą osobą, która daje świadectwo. I tu nie chodzi dzisiaj o ofiarę. Tu trzeba zrobić remament swojej duchowości. Możemy przejść przez to wszystko, które się skończy tym, że pani wyzna wiarę w Jezusa Chrystusa. Ona mówi, no ale przecież to ja mogę złożyć ofiarę na Kościół. I ten ksiądz mówi, proszę pani, odłóżmy te ofiary, a zacznijmy robić remament pani życia. Jeśli pani chce być matką chrzestną, no to najpierw się zapytamy, czy pani wierzy w tego Chrystusa, któremu pani chce złożyć ofiarę. Bo to nie o ofiarę chodzi. Pierwsze czytanie dzisiaj mówi, wraca znowu do dekalogu, wraca do tego, że to jest Bóg jedyny. Więc dzisiaj w sposób szczególny posłużę się jednym ze zdań świętych, którzy mówili mniej więcej tak. Pójdź na adorację, zaproś tam na adorację Chrystusa do swojego serca i nie zapomnij powiedzieć, żeby wziął za sobą bicz.
Bicz, który poukłada nam nasze życie duchowe. Bicz, który powoduje, że my z naszymi uzależnieniami, do których jesteśmy przyzwyczajeni, cielesnymi, a jeszcze może trudniej tymi, które mamy w głowie, mentalnie. Metanoja polega na zmianie myślenia, które nie jest nasze, jest Chrystusowe i Boże. Chciejmy zapraszać Chrystusa, który poukłada nam to, co w głowie jest poukładane przez świat. To, co w sercu jest poukładane w ciele przez świat, żeby Chrystus, który przynosi nam wolność, tą wolność mógł nam dawać. To jest kwestia Twojego i mojego tak, które powiedziała Maryja względem Chrystusa, którego chce rodzić. Chciejmy rodzić Chrystusa, a nie tani katolicyzm, nie infantylność wiary, która się skupia tylko na jakiejś ofierze. Bądźmy gotowi do dawania świadectwa, które jest realnym stawaniem się Chrystusowym w kontekście tego, w czym żyjemy. Do tego dzisiaj Chrystus zachęca.